Co jest według Ciebie największą patologią polskich warsztatów motoryzacyjnych? Co byś zmienił, co Ci się nie podoba?
Największa patologia warsztatów no to jest może brak wychowywania klienta i uczenia go potrzeby diagnostyki i próba takiego zgrywania macho przez wielu mechaników, czyli diagnozowanie od progu, czyli przyjąć...
Czyli stuknie przy bramie, ty już wiesz, że wahacz.
Tak. Zamiast uczyć klientów tego, że trzeba samochód diagnozować i że ta diagnostyka też kosztuje pieniądze, tego się nie robi za darmo.
Mhm.
I potem jest zgadywanie, są efekty zgadywania i ludzie, którzy narzekają na mechaników, bo wymienił jedną, drugą, trzecią, czwartą rzecz, wymienił pół samochodu, potem przyjeżdża do nas i mówię, proszę pana, tu się nie wymienia, tylko się najpierw diagnozuje i wymienia jedną rzecz.
Okej.
Mam takich, no setki można powiedzieć, przypadków takich, że przyjechał klient, pół samochodu wymienione, dalej nie działa, wymieniamy, robimy diagnostykę, wymieniamy jedną rzecz konkretną, którą trzeba i jest naprawiona. Także o to bym powiedział, że jest największa patologia. Czyli brak wiedzy i takie zadufanie w sobie może niektórych, ale to już się zmniejsza, bo tak jak widzę, to już robi się to taki marginalny problem, bo coraz więcej warsztatów jakby uczy klientów, że trzeba robić diagnostykę i nie ma takiego podejścia. Także robi się już dużo lepiej ogólnie.
Super.